Już wkrótce fani programu Rolnik szuka żony poznają nowych bohaterów, którzy w nadchodzącym sezonie będą szukać swojej drugiej połówki wśród zgłoszonych kandydatów i kandydatek. Fani formatu wciąż żyją jednak wydarzeniami z poprzedniej edycji, w której uczucie połączyło między innymi Waldemara i Dorotę. Ostatnio rolnik opublikował zdjęcie z blondwłosą pięknością, które sprawiło, że fani zaczęli szaleć w komentarzach. Jakiś czas temu Dorota, która w programie Rolnik szuka żony była jedną z kandydatek Waldemara, opublikowała w mediach społecznościowych relację, która wzbudziła w wielu osobach niepokój. W finale dziesiątej edycji programu Waldemar ogłosił, że jego relacja z Ewą nie przetrwała próby czasu, ale po rozstaniu z kandydatką, na którą postawił na ostatnim etapie show, odnowił kontakt z Dorotą, którą pożegnał nieco wcześniej. Post Doroty, w którym znajdowało się nagranie, na którym można było usłyszeć, czego zdaniem autora kobiety oczekują od mężczyzn. Wiele fanów pary zaczęło podejrzewać, że ta relacja oznacza, że między parą coś się popsuło. Sama Dorota nie pokusiła się co prawda o komentarz, ale nowe zdjęcie opublikowane przez Waldemara zdaje się wyjaśniać sprawę. Waldemar z programu Rolnik szuka żony jeszcze przed chwilą w wywiadach opowiadał o tym, jakie kolejne kroki planują z Dorotą. Pojawiły się między innymi informacje, że para już wkrótce ma wspólnie zamieszkać. Być może para zdecydowałaby się na ten krok szybciej, ale ze względu na syna Doroty zdecydowali się poczekać do końca roku szkolnego, by chłopiec mógł skończyć klasę w dotychczasowej szkole. Pod koniec lutego na instagramowym koncie Doroty można było zobaczyć na jednej z relacji tajemniczy wpis, który wzbudził w fanach obawy. Te tylko zwiększyły się, gdy Dorota zamieściła zdjęcie z samochodu. Gdy jednak wybranka rolnika nie odpowiadała, czy wybiera się do Waldemara, wiele osób zaczęło się poważnie zastanawiać, czy między parą jest wszystko w porządku, a nawet pojawiły się teorie, że nie są już razem. Czego kobiety oczekują od mężów? Być wysłuchaną. Drodzy panowie, dla kobiety najważniejszym facetem jest ten, który ją słucha. Uważajcie, bo może zacząć słuchać dyrektor w pracy, listonosz albo hydraulik. Jak się okazało, teorie fanów o rozstaniu Doroty i Waldemara z programu Rolnik szuka żony były jedynie plotkami, a między parą nadal kwitnie uczucie. Potwierdza to zdjęcie, jakie niedawno zostało zamieszczone przez Waldemara w mediach społecznościowych. Na fotografii widać uśmiechniętą parę nad morzem. Wśród internautów pojawiły się nawet wypowiedzi, że Dorota wygląda świetnie, co musi oznaczać, że jest szczęśliwa. Wiele wskazuje zatem na to, że między parą wszystko układa się pomyślnie i już wkrótce usłyszymy, jak poszła im przeprowadzka na gospodarstwo rolnika. Pod zdjęciem pary posypały się komentarze. Super wyglądacie razem, lepiej niż ci wszyscy kandydaci do wyborów. Ale pięknie. Super. Pozdrawiamy was zakochańce. Miło was widzieć, pozdrawiam.